Gdyby kierownik nie wybuchnął na zebraniu, Marina, jak zwykle, wytrzymałaby do końca zmiany. Zmęczona, głodna, zirytowana. Ale nagle machnął ręką. Idźcie już, pani Marino. W końcu piątek, wszyscy myślami już w domu. Nie dyskutowała. Podziękowała, uśmiechnęła się i wyszła, z tą rzadką lekkością, która pojawia się tylko wtedy, gdy dostaje się w prezencie dwie wolne godziny i nie traci przy tym niczego. Na dworze pachniało deszczem. Majowe powietrze było miękkie, jak mleczny karmel, a nastrój ogarniał ją prawie dziecięcy. Nawet kupiła Oli jej ulubione uszka z cynamonem w piekarni przy metrze. I, skoro już się rozszalała, jeszcze czekoladę. Taką dziecięcą, z głupim misiem i nadzieniem jak z dzieciństwa. Szymon pewnie znów w słuchawkach. Ola, jak zwykle, zakopana w telefonie. Ale trudno. Postawi czajnik, opowie, jak wszystko ją w pracy dobijało, a potem razem obejrzą film. Trochę głupie, ale miała ochotę na ten wieczorny spokój. Choćby odrobinę. W mieszkaniu przywitała ją cisza. Nie ta spokojna, kiedy każdy robi swoje. Tylko dziwna. Napięta. Jakby w pokoju ktoś się ukrył i nie oddychał. Położyła torbę na komodzie. Nasłuchiwała. I wtedy usłyszała. Przytłumiony śmiech. Szmer. Skrzypnięcie łóżka. Na palcach podeszła do drzwi sypialni. Serce biło jej w gardle. Sama nie wiedziała, czego się boi. Może Ola kogoś zaprosiła. Albo nie, niemożliwe. Klamka była uchylona. Popchnęła drzwi, powoli, starając się nie oddychać. W pokoju czuć było perfumy. Nie jej. I papierosy. Zapach, ostry, obcy. Marina zrobiła krok. Jeden. I zatrzymała się. Na jej łóżku, w ciepłym świetle lampki nocnej, leżało troje. Córka, Ola, w jej koszulce. Szymon, tylko w spodenkach. I między nimi nagi mężczyzna. Dorosły. Twarzą do ściany, potargane włosy, ręce pod głową. Co to ma być? Wrzasnęła Marina, ale głos załamał się w pisk. Ola zerwała się. Zakryła piersi rękami. Oczy, jak u przestraszonego zwierzęcia. Szymon usiadł, patrząc w podłogę. Blady jak kreda. Mężczyzna się nie poruszył. Co wy wyprawiacie? Marina rzuciła się do łóżka. Kto to?
Kim on jest? Mamo, zaczęła Ola, to nie tak, jak myślisz. Milcz. Marina złapała mężczyznę za ramię. Szarpnęła. Nie zareagował. Hej! Wstawaj! Natychmiast. Szymon wstał. Zrobił krok w stronę drzwi. I nagle szepnął. Myśleliśmy, że już poszedł. Marina zamarła. Odwróciła się do niego. Co? On. On tu był, kiedy przyszliśmy. On po prostu spał. Emigrek. Myśleliśmy, że już sobie poszedł. Mamo. Ola zaczęła się trząść. Naciągnęła kołdrę na siebie, jak tarczę. Marina dotknęła ramienia mężczyzny jeszcze raz. I nagle zrozumiała. On był zimny. Skóra, jak kamień. Boże, cofnęła się. On nie żyje. Ola zakryła usta rękoma. Szymon upuścił telefon. Marina rzuciła się do przedpokoju. Ręce jej drżały. Wybierając 112, upuściła aparat. Podniosła. Spróbowała ponownie. Halo. Policja. U nas, w mieszkaniu, mężczyzna. Nagi. W łóżku. I chyba, przełknęła ślinę, on nie oddycha. Z sypialni dobiegał łkający głos córki. Ja nie chciałam. Ja nie wiedziałam. Sam przyszedł. Marina przycisnęła słuchawkę do ucha i spojrzała w lustro w korytarzu. Z lustra patrzyła na nią kobieta, której nie poznawała. Potargana. Wściekła. I przerażona aż do kości. To nie jest tak, jak myślisz, krzyczała Ola, próbując zakryć się kołdrą, która co chwila zesuwała się z jej ramion. Szymon stał w kącie, przyciśnięty do ściany, jakby chciał się w nią wtulić. Marina patrzyła na nich tak, jakby to nie były jej dzieci, tylko jakieś obce stworzenia z innego świata. Nie rozumiała i nie chciała rozumieć. Wy! Zająknęła się. Wy go tu przyprowadziliście. To wy to zrobiliście. Ola poderwała się. Nie! On sam przyszedł. Ja go nie zapraszałam. Emigrek. My po prostu wróciliśmy do domu, a on już tu był. Co znaczy, był tu? Kim on w ogóle jest? Głos Mariny drżał, była w nim mieszanka strachu, wściekłości, obrzydzenia i czegoś jeszcze, ciemnego, lepkiego, niewypowiedzianego. Szymon, nie podnosząc głowy, wyszeptał. On czasem przychodził. Kiedy ciebie nie było. Ola mówiła, na chwilę. Wiedziałeś. Marina wbiła w niego wzrok. Wiedziałeś, że jakiś facet szlają się po moim mieszkaniu i nic nie powiedziałeś.
Szymon zaszlochał. Usiadł prosto na podłodze, obejmując głowę rękami. Myślałem, że to jej chłopak. Nie wtrącałem się. Marina powoli odwróciła się w stronę ciała. Leżało nadal, nieruchome, nienaturalnie spokojne, jakby to nie był człowiek, tylko manekin. Zrobiła krok bliżej. Kucnęła. Starała się skupić, odciąć od zapachu potu, alkoholu i taniego dezodorantu, który już wsiąkł w pościel. Na przedramieniu mężczyzny tatuaż. Coś jak teatralna maska i napis pod spodem. Pismo, ostre, nerwowe. Marina zamarła. Coś znajomego. Gdzieś już to widziała. Kiedyś. Wyciągnęła rękę. Dotknęła jego ramienia. Skóra, zimna jak plastik. On nie żyje, wyszeptała niemal bezgłośnie. Szymon jęknął. Ola zerwała się z łóżka, ale nogi się pod nią ugięły. Oparła się o ścianę, ciężko dysząc. Ja nie wiedziałam, szepnęła ledwo słyszalnie. Przyszedł. Sam się położył. Myślałam, że po prostu śpi. Marina drżącymi rękami sięgnęła po telefon. Znów zadzwoniła. Policja, pogotowie. Wszystko się mieszało. Mamy ciało. W mieszkaniu. I niepełnoletnich. Proszę, niech ktoś przyjedzie jak najszybciej. Czuła, jak ziemia usuwa jej się spod nóg. Nie wiedziała, czy trzymać się ściany, czy powietrza. Czekając na policję, cała trójka siedziała w kuchni. Milczenie, głuche, napięte. Tylko Szymon co jakiś czas cicho pochlipywał, po dziecięcemu. Marina patrzyła w pustkę. Jej dłonie leżały na kolanach. Brudne, czymś lepkim. Dopiero po chwili zrozumiała. To czekolada, która rozpuściła się w torbie. Absurdalny, głupi moment. Dzwonek do drzwi. Dwóch policjantów. Jeden, młody, szczupły, z pięgami. Drugi, starszy, z ciężkim spojrzeniem i krzaczastymi brwiami. Marina nie mówi, szepcze. Tam, w sypialni. Wchodzą. Po chwili jeden z nich wraca. Nie żyje. Od kilku godzin. Ma pani jego dokumenty? Marina kręci głową. Ja nawet nie wiem, jak ma na imię. Dzieci mówią, że bywał wcześniej. Policjant robi notatkę. Jak się dostał do mieszkania? Szymon próbuje wyjaśnić. Plącze się. Jąka. Znał kod. Sam wchodził. My nie wpuszczaliśmy. No, czasem. Ola wiedziała. Ile mógł mieć lat? Ola, blada jak ściana. Milczy. Marina kiwa głową.
Około 30. Może trochę mniej. Szczupły. Jasne włosy. Tatuaż na ręce. Drugi policjant wychodzi z sypialni. Patrzy ponuro na kolegę i mówi cicho. Wygląda na tego, co był u nas kilka lat temu. Wtedy jeszcze żył. Marina gwałtownie się odwraca. Co to znaczy, wtedy? Policjant patrzy jej prosto w oczy. Wtedy mieliśmy podobną sprawę. Też niepełnoletnia. Ten sam typ. Tyle, że wtedy nikt nie złożył zawiadomienia. Marina czuje, jak wszystko w środku się ściska. Mgła w oczach. Chce pan powiedzieć, że on już wcześniej coś takiego robił? Policjant nie odpowiada. Tylko kiwa głową. Imię ustalono szybko. Znów sąsiadka, ta z pierwszego piętra, ta, co zawsze wiedziała, kto, kiedy i ile czasu stoi pod windą, tylko rzuciła okiem na mężczyznę, którego wynoszono na noszach, i mruknęła. A, ten. Daniel. Jeszcze u nas w Domu Kultury spektakle robił. Z dziewczynkami. Marina drgnęła. Jaki dom kultury? Na Parkowej. Uczył tam. Albo, jak to teraz się mówi, reżyserował. Marina zbladła. Dom Kultury na Parkowej, ten sam, do którego 3 lata temu zapisała Olę na zajęcia teatralne. Wróciła wtedy do domu rozpromieniona, jak lampki choinkowe. Powiedziała, znalazłam miejsce, gdzie mogę być sobą. A potem nagle przestała chodzić. Bez tłumaczeń. Powiedziała tylko, że to nie dla niej. Marina nie naciskała. Była pochłonięta rozwodem, pieniędzmi, pracą. A teraz on. Ten, który leżał nagi w jej łóżku. Z jej dziećmi. Martwy. Marina przypomniała sobie jedną noc. Zimą. Ola wróciła późno. Policzko, czerwony. Siniak. Powiedziała, że się poślizgnęła. Marina uwierzyła. Nie dlatego, że była głupia. Tylko dlatego, że tak było łatwiej. Łatwiej żyć, kiedy nie zadaje się pytań. Teraz te pytania paliły ją od środka jak kwas. Wiktor, były mąż, przyjechał dopiero rano. Pracował w pogotowiu, miał nocny dyżur, ale jak tylko usłyszał, co się stało, od razu ruszył. A nie mówiłem. Już od progu. Ostrzegałem, że twoja córka za szybko dojrzewa. Że ciągnie ją do takich jak on. Wiktor, zamknij się. Marina pierwszy raz od lat podniosła głos. Zawsze wszystko wiedziałaś najlepiej. Ola jest mądra, samodzielna.
I co teraz? Trup w łóżku, policja, a na deser psychoterapeuta. Wyszedł, trzaskając drzwiami. I, co dziwne, to nie bolało. Zabolało coś innego. Szymon, nadal blady jak ściana, trzymał w rękach teczkę. Czarną, podrapaną, z zamkiem i podartą okładką. Leżała w szafie. Za butami. Położył ją na stole. Wahał się. W końcu otworzył. Kartki z zeszytu, zgniecione, pomięte. Pismo, staranne, drobne, z rysunkami na marginesach. Stokrotki, łzy, oczy. Ola pisała o nim. O Danielu. Rozumie mnie jak nikt. Kiedy patrzy, czuję, że naprawdę istnieje. Czasem ból, jakby zasłużony. Bo jestem zła. Powiedział, że nikt mnie nie pokocha tak jak on. Wierzę mu. Kropka. Marina nie wierzyła własnym oczom. To nie był zwykły pijany znajomy. To był proces. Powolny, trujący, jak ulatniający się gaz w ciszy. Wiem, że kłamie. Że chodzi do innych. Ale kiedy jest ze mną, czuję się wyjątkowa. Szymon przewracał kartki, jakby czegoś szukał. Sam nie wiedział, czego. W końcu znalazł. Ostatnia strona. Krzywa kreska ołówkiem. Pismo drżało. Widać było, że pisane w pośpiechu. Dziś chcę, żeby wszystko się skończyło. Mam nadzieję, że Szymon mi pomoże. Marinę przeszedł zimny dreszcz wzdłuż kręgosłupa. Co to znaczy Szymon mi pomoże? Chłopak spuścił wzrok. Nie wiedziałem, że tak napiszę. Ja tylko chciałem, żeby on sobie poszedł. Żeby dał jej spokój. Co zrobiłeś, Szymon? Zamilkł. I w tej ciszy Marina po raz pierwszy poczuła prawdziwy strach. Nie jako matka, ale jako człowiek, który rozumie. Są odpowiedzi, których lepiej nie znać. Wieczorem przyjechali śledczy. Oględziny, przesłuchania. Formalności, papierki. Nikt się nie dziwił. Najwyraźniej takich spraw było wiele. Ola nie wyszła z pokoju. Siedziała na podłodze, w kącie. Otulona swoim kocem. Bez łez, bez histerii. Tylko oczy, suche, szklane. Kiedy Marina weszła, Ola spojrzała obok. Mamo, jeśli teraz wyjdziesz, będzie mi łatwiej. Nie odejdę, powiedziała Marina, choć sama w to nie wierzyła. A w głowie wciąż brzmiało jedno zdanie z pamiętnika. Dziś chcę, żeby wszystko się skończyło.
Ola milczała już trzeci dzień. Siedziała w pokoju, jadła z wysiłkiem. Czasem tylko leżała, patrząc w sufit, jakby czekała, aż to wszystko samo minie. Czasem patrzyła na Marinę takim wzrokiem, że tej robiło się zimno w środku. W tym spojrzeniu nie było ani żalu, ani strachu, ani miłości. Tylko pustka. Szymon płakał. Cicho. Bez łez. Po prostu zamykał się w sobie. Nie jadł. Nie spał. Siedział w kącie kuchni jak ukarany. I wciąż obracał w palcach klucz, ten sam od domofonu. Daniel miał jego duplikat. Musisz mi powiedzieć, powiedziała Marina, gdy drzwi za śledczym się zamknęły. Jeśli nie mnie, to komu? Szymon nie od razu podniósł oczy. Kiedy w końcu przemówił, głos mu drżał. Sam przyszedł. Ja nie otwierałem. Znał kod. Wiedział, kiedy cię nie będzie. On zawsze wiedział. Marina patrzyła w twarz chłopca. Próbowała wychwycić kłamstwo. Nie potrafiła. Szantażował ją. Ole. Zdjęciami. Tam, oni. Nie wiem dokładnie, co na nich było, ale ona się bała. Bardzo. Jakimi zdjęciami? Mówił, że wrzuci je do internetu. Albo wyśle tobie. I wtedy ona robiła, co chciał. Marina zacisnęła pięści. Byłeś w mieszkaniu, kiedy przyszedł. Tak. Byłem w swoim pokoju. Słyszałem, jak wszedł. Od razu poszedł do sypialni. Potem wołał Olę. Ona nie chciała. Słyszałem, że płakała. Chciałem coś zrobić. Ale on był dorosły. Bałem się. A potem... Szymon spojrzał przez okno. Wziął głęboki oddech. Potem zaczął pić. Przyniósł butelkę. Widziałem. Wypił prawie całą sam. Położył się na łóżku. Myślałem, że zasnął. Oddychał głośno. I tyle. Nic nie zrobiłeś. Nie. Tylko czekałem. Chciałem, żeby sobie poszedł. Ale nie wstawał. Poszliśmy sprawdzić. A on już się nie ruszał. Myślałem, pijany. Ola też. Marina zakryła twarz dłońmi. To nie brzmiało jak przestępstwo. To brzmiało jak ciche przestępstwo przeciwko samym sobie. Dzieci utknęły w pułapce dorosłego drania. I nie wiedziały, jak się z niej wydostać. Ekspertyza przyszła szybko. Po dobie zadzwonili z policji. Śmierć nastąpiła na skutek ostrej niewydolności serca, poinformował inspektor. We krwi alkohol i ślady środków uspokajających. Nie stwierdzono przemocy.
Żadnych obrażeń, ani u zmarłego, ani u niepełnoletnich. Wszystko wskazuje na to, że zgon nie był wynikiem działania osób trzecich. I to wszystko. Marina nie dowierzała. Sprawdzimy wszystko. Ale na razie tyle. Odłożyła słuchawkę. I nagle poczuła pustkę. Nie ulgę, nie złość. Tylko pustkę. Jakby wszystko, co ją jeszcze trzymało, zawaliło się. Nawet strach. Sąsiadka, ta sama, co i wszystko widzi, znów ją złapała przy windzie. Słuchaj, Marino, a ten twój gość kręcił się tu już od tygodnia. Myślałam, że to jakiś kurier. Zawsze w kapturze, z plecakiem, jak nastolatek. Dlaczego mi nie powiedziałaś? No, szczerze. Pomyślałam, że do ciebie przyszedł. Całkiem przystojny facet. Nie pomyślałam, że do dzieci. Marina wracała do mieszkania jak po gwoździach. Każde słowo tej starej kobiety, jak policzek. Nie ze złości. Z głupiej, codziennej ślepoty. Wszyscy widzieli. Nikt nie patrzył. W nocy Ola przyszła do kuchni. Usiadła. Milczała. I zapytała, czy on umarł dlatego, że go nie powstrzymaliśmy. Marina nie wiedziała, co odpowiedzieć. Prawdę? Kłamstwo? Czy po prostu przytulić? Usiadła obok. Ścisnęła córkę za ramię. Umarł, bo był śmieciem, który nie wiedział, kiedy przestać. Ola skinęła głową. W takim razie dobrze. Marina długo nie wchodziła do pokoju córki. Słyszała, jak Ola się porusza, jak pije wodę, jak szeleści kocem, ale nie zrobiła ani kroku do środka. Bała się. Bała się, że rozmowa rozsypie wszystko, co jeszcze jakoś się trzyma. Że usłyszy coś, czego nie chce. Albo, co gorsza, dokładnie to, co podejrzewa. Ale w pewnym momencie drzwi otworzyły się same. Wejdź, powiedziała cicho Ola. I tak już nie śpię. Pokój był półmroczny, tylko jedna lampka na biurku świeciła, przygaszona, jak w szpitalnej sali. Marina usiadła na brzegu łóżka. Ola, pod ścianą, z podkulonymi nogami. Milczały przez prawie minutę. Potem. Chcesz wiedzieć, jak to było? Zapytała Ola. Tak. Ale tylko jeśli ty też chcesz, odpowiedziała Marina. Już niczego nie będę brała siłą. Ola uśmiechnęła się krzywo. Nie złośliwie. Zmęczonym, dorosłym uśmiechem.
Na początku nie był taki. Najpierw kwiaty, kawa. Patrzył na mnie tak, jakby nie byłam zwykłą uczennicą z pryszczami, tylko księżniczką, o którą walczy z smokami. Marina słuchała, zaciskając pięści. A potem zaczęło się to, co chyba zawsze się zaczyna, gdy masz 15 lat, a on prawie 30. Zaczął mówić, że muszę, że jak odmówię, wrzuci to wszystko. Że już nigdy nie będę normalna, jeśli odejdę. Że teraz jesteśmy związani na zawsze. Ola. Marina wyciągnęła rękę, by złapać córkę za dłoń, ale ta się cofnęła. Mamo, nie trzeba. To nie o litość chodzi. To o to, że nie chciałaś widzieć. Nie wiedziałam. Nie chciałaś wiedzieć. Pamiętasz ten dzień, kiedy wróciłam ze śladem na szyi? Powiedziałaś, nie przesadzaj, to tylko siniak. Chciałam ci powiedzieć, ale się spieszyłaś. Jak zawsze. Praca, deadline, awaria. Marina spuściła głowę. A Szymon? Zapytała. On zrozumiał szybciej niż ty. Widział, jak reagowałam, kiedy tamten przychodził. Szymon próbował trzymać go na dystans. Nawet raz mu zagroził, powiedział, że ci powie. Wtedy Daniel zaczął straszyć jego też. Marina z niedowierzaniem kręciła głową. Dlaczego nie odeszłaś? Dlaczego nie powiedziałaś mi? Nauczycielce? Koleżance? Ola spojrzała w sufit. Bo jak wpadniesz w taką pajęczynę, to myślisz, że to twoja wina. Że gdybyś była mądrzejsza, skromniejsza, cichsza, to by się nie stało. A on cały czas powtarzał, jesteś wyjątkowa. Ale jeśli mnie zdradzisz, będziesz nikim. Marina otarła oczy. Nie płakała. Po prostu ścierała to, co wypływało samo. Przepraszam cię, Olu. Za co? Że byłam obok i niczego nie zauważyłam. Nie chcę, żebyś przepraszała. Chcę, żebyś nigdy więcej tak nie robiła. Ani ze mną, ani ze sobą, ani z nikim. Zamilkły. Następnego dnia Szymon spakował rzeczy. Tata powiedział, że mogę u niego zamieszkać, powiedział cicho, nie patrząc Marinie w oczy. Skinęła tylko głową. Powiedz mu, że zawsze możesz wrócić. Wieczorem, siedząc w kuchni, Marina nalewała herbatę, gdy Ola nagle odezwała się. Nie jestem jedyna, mamo. Marina zamarła. Co? On miał inne. W teatrze. Na obozie, gdzie pracował latem. Nie wiem dokładnie, ale wiem, kto jeszcze był. I ty wiesz. Marina poczuła, jak serce opada jej do żołądka. Kto? Ola spojrzała jej w oczy. Pamiętasz tę dziewczynkę z warkoczykami? Z równoległej klasy. Świetę.
Odeszła nagle ze studia. Pamiętasz? Marina przypomniała sobie. Mała, z cieniutkim głosem, zawsze chichotała. A potem zniknęła. Mówili, wyjechała do babci. Pisała do mnie niedawno, dodała Ola. Po tym, jak zobaczyła wiadomość. Zapytała, on naprawdę nie żyje. A potem napisała, to znaczy, że teraz mogę wreszcie spać spokojnie. Marina nie spała prawie 3 doby. Tylko krótkie odcięcia świadomości, po 20 minut, nie więcej. Jakby mózg wyłączał się tylko po to, żeby się nie spalić. Czwartego dnia założyła płaszcz, owinęła szyję szalikiem, wzięła parasolkę, chociaż nie padało, i poszła tam, dokąd wszystko i tak prowadziło od samego początku. Dom Kultury. Smutny betonowy klocek z odłażącymi kolumnami i napisem „Jesteśmy otwarci dla wszystkich”, który wyblakł już niemal do nieczytelności. Portier poznał ją od razu. Pani, matka Oli, prawda? Nie uśmiechał się. Proszę przyjąć. Marina nie pozwoliła mu dokończyć. On tu pracował. Daniel. Portier skinął głową. Był. Ale potem odszedł. Albo go odesłali. Krążyły plotki. Ale nikt nie mówił wprost. Komu? Panu? Nikomu. Wszyscy milczeli. Nawet jak wiedzieli. W korytarzu, obok pokoju metodycznego, spotkała kobietę, Galinę Nowak. Uczyła śpiewu. Też ją pamiętała. Dzień dobry, Marino. W dłoniach kobiety była filiżanka i dziennik. Wyraźnie nie spodziewała się wizyty. Chcę wiedzieć, ile ich było. Kogo? Dziewczynek. Takich jak moja córka. Galinę opuściła wzrok. Nie wiem. Ale były skargi. Plotki. Raz przyszła matka jednej z uczennic i krzyczała. Wyszła, niczego nie zgłaszając. Dlaczego? Bo wstyd. Bo sama winna. Bo boją się, że córka zostanie tamtą w szkole. A on potrafił udawać porządnego. A pani milczała. A co pani by zrobiła? Budżet, dzieci, zajęcia. Nie jesteśmy śledczymi. Jesteśmy kobietami, które też się boją. Marina bez słowa odwróciła się i odeszła. W sali widowiskowej pachniało kurzem i starym drewnem. Światło wpadało przez brudne okna. Na scenie lalka. Plastikowa, niemal ludzka. W białej paczce.
Jezioro Łabędzie, spektakl, który wystawiali 3 lata temu. Marina podeszła bliżej. Lalka siedziała na podłodze, z wygiętą ręką. Twarz częściowo starta. Jak wszystko w niej. Stała tak przez kilka minut. W absolutnej ciszy. W głowie nie było słów. Ani myśli. Ani złości. Cisza w głowie, to wtedy, gdy wszystko już przestało boleć. W domu było cicho. Szymon, u ojca. Ola spała. Zgarbiona, z kocem pod brodą. Jak w dzieciństwie. Na stole pamiętnik. Ten sam, którego Marina bała się wcześniej otwierać bez powodu. A teraz leżał otwarty. Na ostatniej stronie zdjęcie. Ola, Szymon i jeszcze jedna dziewczyna. Nieznana. Piegi, krótkie włosy. Podpis. Przeżyliśmy. Marina przesunęła palcem po fotografii. Ostrożnie. Prawie czule. Potem zamknęła pamiętnik. Cicho podeszła do okna. Miasto brzęczało gdzieś daleko na dole, jak pszczoła. Odwróciła się w stronę córki. Ta lekko się poruszyła, ale nie obudziła. Marina sięgnęła do włącznika światła. Zgasło. I po raz pierwszy od tamtej nocy nie zapłakała.